Chodź, idziemy. Tylko nie wiem, ile latarka wytrzyma, bo coś mocno się bardzo grzeje. Się zastanawiam, czy by jej nie zgasić przypadkiem. Chodź, nie. Oj, przygasa w ogóle coś. Dioda się chyba pali, bo świeci się na niebiesko. To nie tak jak zwykle. Chyba szlak ją trafia. Niestety. Chodź, zostaw. Nie wiem, co tam żeś wyniuchała, ale zostaw. Czekaj chwilę. Uff, trzeba będzie sobie drugą latarkę zmontować. Zjebuśki. Chodź, będziemy korzystać z tej. Gdzie jak to dziwnie słowako? Chodź.
Chodź. Jakieś jelenie albo łoś. Chodź. Będzie tego wąchiwania. Wszyscy zmęczeni chyba w pracy w środku tygodnia, bo marudni strasznie. Tak jakby mi się krzywda działa. Słabe to światło. Muszę jutro coś wymyśleć. No myślałem, że jakaś rejestracja się odbiła przez chwilę. O. Latarka jeszcze gorąca. Może lepiej nie będę ruszał. Pominąłem elektronikę i dałem jej bezpośrednio zasilanie z baterii, bo coś świrowało. I to nie był dobry pomysł. Chodź, Freja, nie idź tak daleko, bo ci w ogóle nie widać. Póki nie znajdziemy latarki, będziesz chodzić blisko. Chodź. Nie ma chodzenia daleko. Chyba że w dzień to sobie możesz chodzić, w nocy nie. Na jakiego żula się naciąłem pod Biedronką. Dobrze, że nie prosił mnie o złotówkę. Ale już myślałem, że tak będzie. Dobra, tyle ci starczy. I strasznie wkurzony, rudy i z tatuażem. Dziwne to żule w Świdniku. Kiedyś pamiętam żule, co siedziały na tym, na dworcu kolejowym Świdnik Miasto. Tam spały i w ogóle. To było dawno temu. No ale czasy się pozmieniały, wiadomo.
Coś słyszałem, Sero znowu coś przycwaniaczył. Ciekawe, co on odjebał. Mam wrażenie, że jego dni świetności to się już kończą powoli. Ale kto wie. Kto to wie. No i tak uwieńczając, bo widzę, że niektórzy mogli nie dotrzeć do tego, co mówiłem ostatnio a propos tej koncepcji rodziny, Szybkich i Wściekłych i tak dalej. Wiecie, no tak jak mówiłem, z bronią, z czymkolwiek, no narzędzie nie jest złe. Jeśli dobrze użyte narzędzie może być naprawdę fajnie zorganizowane i coś z tego zrobione. Może faktycznie ludzie, którzy mogą odnaleźć jakieś wsparcie, wiesz, tworzyć jakieś grupy, ekipy, rozwijać się wzajemnie, bo lepsze takie niż kurwa siedzieć w jakimś zapyziałym kurwa gnojowisku, gdzie jest jeden kurwa, który wykorzystuje resztę. Ale właśnie często jest to w ten sposób wykorzystane, wykorzystywane, że dzieci, które nie mają jakiegoś wzorca w domu albo nie wiem, jakiegoś wsparcia czy coś, szukają go gdzie indziej. I za cenę właśnie takiego marnego poczucia bezpieczeństwa, bo jesteś w grupie, dają się wykorzystywać w różny sposób. Ale są takie ekipy, które potrafią jednak zjednoczyć jakieś tam mniejszości społeczności, stworzyć tak jakby swoją społeczność i się jak najbardziej rozwijać. Także żeby nikt nie mówił, że rozpierdoliłem system, bo to nie o to chodzi. Mówię, to jest narzędzie. Trzeba brać pod uwagę to, że nie, nie każdy myśli w sposób dobry dla ogółu. Niektórzy po prostu próbują wykorzystać w ten sposób innych dla własnych korzyści.
Bo już tam słyszę gdzieś odzewy, że wiesz, ja pocisnąłem. Nie, nie o to mi chodziło. Trzeba mieć po prostu świadomość tego i tyle. Chodź. Chodź, Freja. O, zamówiłem sobie rurę. Może w poniedziałek przyjdzie. Chodź. W weekend pokoszę, jak się uda. O, patrzę, się lampka zapaliła. Nie widzicie. Goń się, buraku, i tam kurwa w szeptucha się bawi gdzie indziej. Dzisiaj w ogóle słyszałem tekst, że nawet technika Jarka może być lepsza od techniki Stasia, kurwa, to Staś ma jakąś technikę, kurwa. Chyba marnego kopiowania technik. Takie y, demo. Mm. Czy to jest Genjutsu? Było do Genjutsu? Demo Genjutsu? Takie bardzo chujowate demo zresztą. Ale mi się wydaje, że Genjutsu nie w ten sposób działa. To było dla Sharinganów, ale... Czy to było Genjutsu? Niby tak, ale gdzieś nie do końca mi to podchodzi. Kakashi był mistrzem przecież kopiowania technik, nie? Dobra, see ya.